Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zajmiemy się takim tematem, co zrobić z mięsem, które nam zostało po zjedzeniu rosołu, a zostało nam dosyć dużo mięsa. Często zadawane pytanie na różnych grupach kulinarnych. Ja dzisiaj Wam pokażę pewne rozwiązanie i nie będą to pierogi, nie będzie to żadna tortilla, będzie to całkiem coś innego. To od czego zaczynamy? No musimy to mięso po prostu obrać. Raczej skóry nie potrzebuję, można ją też pociąć na drobne kawałki, ale chciałbym to zrobić jednak bez skóry. I mięso będziemy rozdrabniać w ten sposób. Można to robić widelcem lub też rękoma. Takie drobne jakby nitki. Tak rozdzielamy po prostu mięso. To ładnie idzie, bo to jest ugotowane, więc nie ma z tym żadnego problemu. Proste, szybko to dosyć idzie. Przeważnie te piersi później już są takie suchawe, nie chce nikt tego jeść. A ten sposób będzie naprawdę bardzo fajny. Idzie trochę wprawy i już to całkiem fajnie wychodzi. Tak wygląda nasz obrany kurczak. Można oczywiście jeszcze sobie przy pomocy dwóch widelcy, tak jak mówiłem, rozszarpać jeszcze dokładniej w misce i fajnie by było to właśnie zrobić, żeby nie było całych kawałków. Im bardziej to jest rozszarpane, tym jest to lepiej, będzie lepsze. Można to zrobić z innego mięsa również. Oczywiście musi to mięso być podatne na takie rozszarpywanie, czyli musi być albo dobrze ugotowane, albo bardzo dobrze upieczone, lub też no po prostu to, co Wam zostanie, w ten sposób przygotować. Ok, myślę, że tak wystarczy. Teraz to odstawiam i Wam pokażę, co potrzebujemy w następnej kolejności. Teraz tak, do miski wbijamy 2 jajka. Dodajemy ser, w moim przypadku mozzarella.
3 łyżki kopiaste majonezu. Do tego sól i pieprz. Z solą to tak nie przesadzajmy, bo i majonez słony, i ser dosyć słony, ale pieprzu możemy trochę dokręcić. Z tego względu, że taki kurczak gotowany, to on tak za bardzo smaku to tam jakiegoś super nie posiada. Dobra, tyle wystarczy. Teraz dobrze umytej, najlepiej sparzonej cytryny zetrzemy trochę skórki, ale tylko tą żółtą część. I raczej tego kroku nie pomijajcie. Nada do takiej fajnej świeżości. Ok. Ja dodam tutaj jeszcze pietruszkę. Drobno pokroiłem pietruszkę. Teraz to wymieszamy wszystko na jednolitą masę. Teraz do tego dosypiemy 3 łyżki mąki i mieszamy dalej. Dobra. Warto to teraz spróbować, czy nam to po prostu smakuje. Czy jest dosyć słone. Jest słoność, jest wyczuwalna cytryna. Wszystko jest tak, jak powinno być. Więc teraz dodam kurczaka. Dodaję go partiami. Powiedzmy, mam go dosyć dużo. Takie dwie partie. I wszystko dokładnie mieszamy w jednolitą masę. Masę wyrównujemy. Przykrywamy folią. Najlepiej folią taką foliową. Ja mam aluminiową. Taką to akurat ja przykryję.
Wkładamy do lodówki do schłodzenia powiedzmy na jakieś małe 30 minut. Wtedy będzie lepiej nam się formowało kotleciki. Więc ja to teraz odkładam i przygotuję sobie inne rzeczy. Więc tak, ja przygotowałem sobie bułkę tartą. Ja mam akurat taką grubą panko, ale może być zwykła bułka tarta, to nie ma problemu. Tutaj już to wyciągnąłem z lodówki. No i tutaj będę sobie odkładał. Ręce lekko zwilżę sobie olejem. I jak widać, elegancko idzie lepić takie kotleciki. Spłaszczę do bułki tartej i zaraz będę smażył. I tak postępuję z wszystkimi. No tak wyglądają moje kotleciki. <laughs> Wiem, że nie są wszystkie równe, ale to nieistotne. Ważne, że będą bardzo dobre. Teraz idziemy je smażyć. Jeszcze mi tutaj zostało na jeszcze jedną taką porcję. Także widzicie, dosyć tego dużo, dużo wychodzi. Więc teraz zabieramy się za smażenie. Na patelnię dodajemy trochę oleju i będziemy zaraz smażyli. Kiedy olej się nam dobrze rozgrzeje, układamy nasze kotleciki. Jak się ładnie zrumienią, przekładamy je na drugą stronę. Po chwili wyciągamy kotleciki i wykładam następną partię. Ok, i to wszystko. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w środku. Zaraz sobie teraz spróbuję, zobaczymy, jak wyglądają w środku. W środku serowe. Zobaczcie to. A w smaku? Pycha.
Naprawdę super. Fajnie tutaj właśnie, fajną robotę tutaj robi właśnie ta skórka z cytryny. Jest jej bardzo mało, ale robi świetną robotę. No naprawdę genialna sprawa. Bardzo polecam. Zachęcam do tego przepisu, bo jest bardzo prosty i zapraszam na następne moje filmy. Do zobaczenia.